Tak oto prezentują się moje najokazalsze datury wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi. Nie nagrywałem jeszcze w tym roku niczego na temat datur, ale chyba najwyższy czas, żeby zobaczyć, jak wyglądają i pokazać. Odnośnie jeszcze nazwy datur. Chodzi o to, że wstawiając poprzednie filmiki o y, daturach, dostałem parę komentarzy, że nie są to datury, tylko brugmansje. Tak, oczywiście są to brugmansje, ale, ale potoczna nazwa, tak jak wspomniałem też kiedyś wcześniej, to są datury. W społeczeństwie, wśród ludzi funkcjonuje nazwa datury. Jeżeli powiedziałem, że mam u siebie piętnaście dwadzieścia brugmansji, nikt nigdy nie wiedział, o co chodzi. Jeżeli powiedziałem datury, tak, oczywiście piękne kwiaty. Tak samo jeden z producentów nawozów w takiej zielonej butelce na opakowaniu ma zdjęcie właśnie takich kwitnących kwiatów i pisze nawóz do datur. To tyle tego wstępu. Te oto datury są to datury dwuletnie, posadzone w połowie maja. No i tak jeszcze nigdy pięknie tutaj nie rosły. No są olbrzymie, gęste. No z półtora metra na pewno mają. Dwuletnie datury. Jest to drugie już ich kwitnienie. Pierwsze kwitnienie było tak koniec lipca, początek sierpnia. Czym nawożę? Otóż azofoską. Zwykłą po prostu azofoską. Garść azofoski rozpuszczam w wiadrze dziesięciolitrowym i podlewam. Tak raz w miesiącu. No, ale nie wszystkie tak pięknie wyglądają. Zależy widocznie od miejsca. Tutaj słabsze troszeczkę. Tam przed drzwiami jeszcze słabsze też. Może ze względu, że na stronie południowej. Od tyłu. Dwie datury w donicach. Też pięknie rosną wysoko. No z nimi może jest większy problem, bo codziennie je trzeba podlewać. Nawet może nieraz i częściej, jak są upały, trzeba podlewać. Doniczka mało ziemi. Natomiast te, które tutaj mamy, prawie nie wymagają dodatkowego podlewania. To jest taki plus które, tych, które są w ziemi. No wiadomo, na jesieni przed mrozami trzeba będzie je z powrotem wykopać do wiadra i przenieść do piwnicy. Natomiast tutaj od płotu, tak samo w maju, posadziłem datury jednoroczne, które miałem z pędów z poprzedniego roku. No jednak, czy to miejsce zacienione, czy może słaba ziemia, fatalnie rosną. No żeby przez cały sezon taka daturka była trzydziestocentymetrowa. Nie, to jest pewnie złe miejsce. Ta tutaj jedna to jest dwuletnia. No od razu widać, że lepiej rośnie, ale, ale, ale. Idźmy dalej. Tak samo to wszystko jednoroczne, te, które można powiedzieć się nie udało, ale z tych jednorocznych jedna mnie po prostu zaskoczyła. Taka jest. Taka olbrzymia. Tak samo w tym samym czasie, w tym samym, można powiedzieć, miejscu sadzona. Odległości metra. Jedna taka olbrzymia, która kwitnie, a druga przy niej malutka. Tak samo malutka, a takie same pędy były sadzone. No nie wiem, czym to jest spowodowane. No, kontrast, prawda? Jeszcze dwie datury tradycyjnie przed wejściem, jak co roku. W donicach. No ładnie, ładnie rosną, nie narzekam. No ale te, to mnie naprawdę ta jedna zaskoczyła. Pozytywnie. I jeszcze raz rzut oka na gąszcz datur. A wieczorem, jak się okno otworzy, zapach od nich zniewalający. Proszę bardzo. Jeszcze na pewno będzie więcej kwiatów. No i dobra. Do jesieni. A w jesieni wykopam, wykopiemy do piwnicy i do następnego roku.